Dobry wieczór. Coś się, coś się popsuło.
No i w wyniku tych problemów doszło do awarii. By móc postawić swój komputer na nogi, byłem zmuszony oczyścić jedną z partycji. Partycję, na której znajdował się między innymi Rimworld. Tak czy siak,
To powtórzę jeszcze raz.
seria z Rimworlda zostanie zawieszona do odwołania.
Jeśli tyle dla was znaczy, jeśli tyle dla was znaczy, ludzie, takie zaangażowanie społeczne jak moje,
Jestem teraz świeżo po odbyciu pracy. Nie będę tutaj mówił, gdzie pracuję, no ale dopiero co wróciłem z pracy i biorę się za nagrywanie Rimworlda, żeby zdążyć wam to wrzucić na piętnastą trzydzieści. Więc jak już tłumaczyłem, mój harmonogram dnia jest bardzo napięty, a jeżeli mam jakieś wolne, to zazwyczaj wykorzystuję to po to, by się zrelaksować. Więc przepraszam za moje lenistwo, no ale nie, nie będę oglądał żadnych let's playów. Aczkolwiek mimo wszystko, wy, drodzy widzowie, w komentarzach napisaliście: ale ty jesteś genialny, niedźwiedziu! Jak ty do tego doszedłeś? Jezus Maria, już ci pisaliśmy pierdyliard razy pod odcinkami, żeś zbudował lepszą obronę, bo zginiesz. Jaki ty jesteś zjebany w tę produkcję! Ja pierdolę, jak ja cię, niedźwiedziu, oglądam, to mnie tak boli dupa, ale tak boli dupa, jak można, ale jak można, kurwa, ramić tak w tę produkcję? Jak można tak nie potrafić grać w Rimworlda? No kurwa, jak można być takim zjebem? Czy ty w ogóle nie czytasz tych spierdolonych powiadomień po prawej? No kurwa, zacznij to czytać, bo kurwa nie wytrzymam, ja pierdolę, jak mnie rozsadza, kurwa! Przestań robić tego Rimworlda, bo moje życie nie ma kurwa sensu! Kurwa mać, niedźwiedziu! Dlaczego mi to robisz? Te kolonie są takie krzywe! Ja nie wytrzymam! Moja nerwy to natres! Kurwa nie! Tak mniej więcej wyglądają wasze komentarze pod każdym odcinkiem. Wiem, zabawne, wiem, śmieszne, ale, ale, ale... Mimo wszystko mi to zwisa. Jedyne, co mogę powiedzieć, denerwujcie się dalej. Jak im bardziej wy się denerwujecie, tym więcej radości mi sprawiacie, ponieważ nie ukrywam, że czerpię jakąś taką niewyczerpaną przyjemność z faktu, że wy się tak bardzo irytujecie tym, że moja kolonia wygląda tak, jak, tak, a nie inaczej. No i że przede wszystkim ja nie potrafię grać w Rimworlda. Skoro to was tak bardzo denerwuje, to tym bardziej będę starał się lamić jeszcze bardziej. Dlaczego? Ano dlatego, żebyście tylko się denerwowali. Tak więc mam nadzieję, że wszystko jest w miarę zrozumiałe. No i do usłyszenia w kolejnym materiale.